No jak to idę kupić? Napisali, że jeżeli chcesz coś kupić, P S C, P S C Card, wina T S A. Pewnie, że idę skupić tego, jak to się nazywa. Admina sobie.
Ile kosztuje?
Nie wiem, zaraz się spytam. Dobrze, a na jaki kanał? Na jaki kanał to już nie podali.
Connected.
Powiedzieliśmy T S A.
No tak, już jestem.
Jesteś bliżej, jesteś bliżej celu, Rewiusz.
Dobra. Mm.
User was kicked to your channel.
Mam P S C.
Co jest za tą ścianą? Tak, dobra.
Channel switched.
Dobrze, wbiłem.
No bo ja ogólnie chciałem sobie kupić.
Cicho, cicho, teraz cicho.
Co mogę kupić od takiego przerwy? To chodzi o to, czy jest w sklepie, czy po prostu jakieś itemy takie jakikolwiek tam itemy.
Gość ma jakieś głupie mikro, chyba go wyciszę.
To co masz w item shopie?
Dobra, wyciszyłem go. Teraz czekam, aż admin się do nas odezwie.
Ile masz na P S C? Podaj mi na P W P S C. A ty Rewi, co chcesz?
User joined your channel.
No mikro. Mikra nie mam, jak nie widzisz. Ten głupi śmieć.
Po kolei.
No, po kolei, byłem pierwszy.
Napisz mi na P, Alex, na P W co chcesz.
No witam, witam.
Jak chcesz tickery, tak samo napisz mi na P S C co chcesz na P W.
Cicho, cicho.
Talk power granted.
Ty Rewi tak samo na P W co chcesz.
No, no ja chciałem moderatora kupić.
Ile masz? Teraz teraz nie sprzedajemy.
Jak nie? Przecież napisali, że co chcę, to mogę sobie kupić.
A, no nie, no tak to nie działa.
No ale jednak napisali. No to jak?
Nie.
A jak mam dużo?
Też nie. Nie, nie kupisz moderatora.
No ale napisali, że mogę kupić co chcę.
User joined your channel.
No to myślę. Ile masz na P S C tickery?
To jak?
A ogólnie to mam pytanie, to jest tak samo jak w sklepie, tak?
Tak, mogę?
Tak.
Nie.
No to okej.
Płacisz i cię okradają. Nie, to mogę tego moderatora?
<laughs>
Pomyliłeś coś się ten.
No nie, napisali na czacie, że mogę sobie kupić co chcę.
Alex. Nie ty, Alex, pomyliłeś się.
Jestem moderatorem.
A. A czy ja się nie pomyliłem, czyli mogę kupić?
Powinno być po cztery znaki. Nie, nie może.
Rewi, cicho, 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 cicho.
No to co, co czemu piszecie i go okłamujecie?
Talk power from the channel.
Jak to mnie kiknął?
Bij jeszcze raz, ja tam jestem.
<laughs> Kupić mieć.
Channel switched.
Wbiłem.
Cztery po cztery znaki. No właśnie.
Spytam się helpera. Nie. Un mute, please. Już wiem, co chcę kupić.
Się gubię.
Mam poczekać, czy co?
Już czekajcie, bo jest za dużo osób mi pisze.
Okej.
No tickery musisz mi napisać od ile masz na P S C ogólnie kasy.
Okay. pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt ma.
I za wszystko chcesz kupić skrzynki klucze, czy?
Y, Nie, nie, tylko jeden raz.
Raz, raz chcę kupić. Też chcę raz kupić moderatora.
Też, też. Ja się zapytałem o właściciela serwera.
dziesięć tego i dziesięć tego.
Dobra.
Poczekaj, zaraz.
Rewi, kiedy mów?
Dobra, już, już.
No i co chcesz, bo bana dostaniesz.
Talk power granted.
Dobra, ja już jestem, kolego. Słuchaj, sprawa, bo mam czterysta złotych P S C, nie?
No.
I ogólnie chciałbym kupić właściciela tego serwera. Da radę?
Nie da rady.
No. Kurczę, no okłamujecie nas? Ej, no ziomek.
Dobra, leci kolejny banik.
Ej, dobra, ja się z...
Zaraz na serwerze polecę.
Ja się zdecydowałem jednak nie na admina, na helpera, mogę?
Nie kupujemy, jest od tego negocjacji.
Dobra. A ile V I P kosztuje? Ile V I P?
Dobra, to VIPa, jak nie helpera, to VIPa. Ile?
Tak jak macie na stronie.
Nie mam.
A nie możesz powiedzieć, to ja bym od razu kupił.
No.
P, P, P S C.
PayPal.
Za PayPalem macie do kupienia na stronie.
A, a to ile?
PayPalem jest dycha.
A, a P S C?
A jest taniej, tak?
P S C sto dwanaście.
User joined your channel.
A, a telefonem?
User left your channel.
jedenaście.
A tak w łapę?
Masz na stronie, zaraz dostaniesz bana.
Ci w łapę nie ma?
<laughs> A w mordę jest?
Jakbym ci hajs w mordę wpakował, to by było dobrze?
You were banned from the server.
Co?
Ej, ale jak mnie, jak mnie wyrzucisz, to ja idę do admina i chuj ci w dupę jebaną się.
Za co? Jak to? <laughs> Ja też.
Ej, dostałem bana.
Cholera. A, pięć minut to wbiję tu za pięć minut.